Względu na najwyżej z całej ożywionej przyrody rozwinięty organ wśród wszystkich istot żywych istniejących na kuli ziemskiej. Człowieczy mózg rozwinął się najbardziej progresywnie i nie dorównują nam żadne inne istoty poza bliźnimi. I ten czynnik sprawia, że my już dzisiaj wiemy, że jeżeli dzieciństwo się nie udało, to potem można wszystko nadrobić. Ten przykład, który chcę jako argumentu użyć, bardzo prosty. I nawet pewnie dziewięćdziesiąt procent pana i moich dzisiaj słuchaczy potwierdzi to. Mamusia była Polką, tatuś był Polakiem, a ja znam angielski. A skąd? Tatuś skończył politechnikę, mamusia była księgową albo umiała gotować i prowadzić dom. A ja umiem prowadzić samochód. A skąd? Czyli bez przesady nie zwalajmy na dzieciństwo deficytów, które nie wynikają z tego, że ja, mnie pozbawiono szansy na rozwój.
Czyli również ten rozwój emocjonalny, czyli my jako dorośli ludzie.
Ale każdy, ale każdy rozwój. Jeżeli się człowiek może nauczyć języka obcego i to nawet niekoniecznie jak ma dziewięć lat, czy, czy sześć, czy czternaście, tylko może się nauczyć jak ma pięćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt osiem.